Chodź, człowieku, coś ci powiem, chodźcie wszystkie stany.
Piotr Spottek, zapraszam.
Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba.
No i wylądowaliśmy pod wielkim dachem nieba. Piotr Spottek, dosłownie latający Spottek dzisiaj, bo z Wrocławia przyjechałem z kolegą, który zagości na koncercie w Świebodzinie 1 kwietnia. Piotr Rejda, mój kierowca dzisiaj zacny. No, cieszę się, że wstałeś, bo miałeś prawo nie wstać. Witam cię, Piotrze.
Dzień dobry.
No, chciałem przede wszystkim zaprezentować ciebie jako, z jednej strony jako gościa, ale z drugiej strony dla mnie jako kolejne odkrycie. Odkrycie ślimaczka, odkrycie w ogóle. Masz fajnych ludzi, którzy o tobie dobrze mówią, w związku z tym trafiłeś, jak to się mówi, pod wielki dach nieba dzisiaj. Powiedz coś o sobie, bo to tak najnormalniej w świecie. Dlaczego akurat Piotr Rejda jest pod wielkim dachem nieba? Co ty robisz? Czym się zajmujesz? Dlaczego śpiewasz? Dlaczego piszesz takie rzeczy, a nie inne?
Muzyką zajmuję się już dosyć długo, natomiast piszę teksty i komponuję muzykę do tego od w sumie 2009 roku. Jakoś wtedy nastąpił przełom w moim życiu, który spowodował, że zacząłem myśleć bardziej o życiu i ubierać to w słowa. Też stwierdziłem wtedy, że jakby ten przekaz tekstowy jest już poziomem trochę wyżej niż to, co było wcześniej, bo nie ukrywam, że wcześniej też próbowałem coś pisać, jednak skutek był według mojej oceny słaby, dlatego nie prezentowałem tego publicznie. Później jakoś tak udało się rozpędzić to wszystko, no i pierwszy raz zaistniałem, jeżeli tak mogę to nazwać, u pieśniarzy na przeglądzie. Tam się pokazałem.
Czyli Donata, a Donat ma jak na nazwisko? Wciąż do mnie nie dotarło.
U Donata Kamińskiego, tak.
Donat Kamiński. Byliśmy tam do drugiej w nocy dzisiaj.
Tak, byliśmy dzisiaj tam do drugiej w nocy, dlatego nie jesteśmy w rewelacyjnej formie dzisiaj.
Niewyspani.
Niewyspani, tak.
Słuchaj, może tak, żeby do tej piosenki wrócimy, bo powiedziałeś, że życie cię jakoś motywuje. Mamy tutaj w planach krótką rozmowę z życiem o życiu, ale to za jakiś czas. Może na dobry początek niech świat usłyszy, kim i jak śpiewa Piotr Rejda.
Więc na dobry początek zaistniałem, tak jak zaistniałem u pieśniarzy jakiś czas temu. Więc to będzie piosenka o takim tytule.
Zaistniałem tu i teraz, kiedyś tam. Zaistniałem, zaistniałem tu i teraz, kiedyś tam. Zaistniałem, jestem bardziej, czy też mam. Zaistniałem w tym istnieniu, istnieć chcę. Zaistniałem tak na chwilę, to już wiem. Jestem, jestem, jestem. Jak mną być wiem tylko ja. Jestem, jestem, jestem. Chociaż siebie mało znam. Jestem, jestem, jestem. Jak to jest już nie być, co czuję się wtedy, gdy jest się bez siebie, bez siebie. Na ziemi. Jestem, jestem, być czy nie być może mieć. Jestem, jestem, choć się nie chcę bardziej chcieć. Jestem, jestem, jestem tu i tylko tu. Jestem, jestem, póki mi nie braknie tchu. Jestem, jestem, jestem. Jak mną być wiem tylko ja. Jestem, jestem, jestem. Chociaż siebie mało znam. Jestem, jestem, jestem. Jak to jest już nie być, co czuję się wtedy, gdy jest się bez siebie, bez siebie. Jestem, jestem, jestem. Jak mną być wiem tylko ja. Jestem, jestem, jestem. Chociaż siebie mało znam. Jestem, jestem, jestem. Jak to jest już nie być, co czuję się wtedy, gdy jest się bez siebie, bez siebie. Na ziemi.
Piotr Rejda, Zaistniałem. Hubert Piotroński za sterami naszej rozgłośni i Piotr Spottek pod Wielkim Dachem Nieba. Słuchaj, Tu mówisz, od 2009 datuje się takie poważne, poetyckie, autorskie granie, chociaż słyszałem o tobie takie rzeczy, że twoje konotacje muzyczne są trochę inne. Jesteś jak gdyby z innego świata muzycznego, tak? Czy to prawda, czy mi się tylko obiło o uszy?
W jakimś stopniu to jest prawda, nie jestem fanem krainy łagodności, nigdy nie byłem fanem takiego nurtu muzycznego. Siłą rzeczy miałem z tym kontakt, słyszałem taką muzykę, natomiast nie byłem tym wielkim fanem, nie byłem tym bardzo zachwycony. Bardziej inne kierunki muzyczne mnie fascynowały.
Rockowe?
Tak, myślę, że tak. Pierwsza kaseta, jaką miałem, to był zespół Kult, czy The Clash. To były takie moje początki i to szło jakby...
A muzycznie też to się tak ujawniało w twoim talencie, bo w końcu grasz, śpiewasz, grałeś i śpiewałeś tego typu rzeczy, takie rockowe?
Nie.
Albo bluesowo-rockowe?
Nie, raczej nie. Miałem taki epizod w życiu, że nawet grałem na weselach, także tutaj zupełnie w inną stronę. Natomiast wydaje mi się, że tak, łagodność inaczej, natomiast taka bardziej obciachowa, natomiast wydaje mi się, że jednak każdy twórca się czymś inspiruje.
Czyli łagodność inaczej.
To nie jest tak, że sam z siebie bierze tylko i wyłącznie, tylko to są jakieś tam naleciałości z całego życia, przesłuchane ileś tam setek tysięcy płyt, tekstów, które też gdzieś tam zostają. Czasem nawet łapię się na tym, że gdzieś to już było, coś co gram, albo jakiś zwrot ktoś już mówił wcześniej, także to nie jest tak. Zostają te naleciałości. Myślę, że ja się trochę inspiruję jednak tą mocniejszą muzyką w moim graniu. Ja tutaj wybrałem takie piosenki spokojniejsze ze względu na charakter audycji, natomiast w tym moim graniu często jest też miejsce na trochę żywsze dźwięki.
Słyszałem trochę tej muzyki gdzieś tam w tle, bo nie było okazji, żeby się na tym skupić, co grasz i jak. Z przykrością powiem, że to, co dostałem na te pliki mailowe od ciebie, no nie wiem, dwa, może posłuchałem utwory. Ostatnio zbyt dynamicznie się wszystko toczy, więc siłą rzeczy.
Mhm.
A kto w tym światku muzycznym jest dla ciebie pierwowzorem, jakimś takim, dlaczego akurat, nie wiem, facet 40-letni tak głęboko zastanawia się nad życiem, pochyla się i rozmawia z własnym życiem?
Myślę, że tutaj wiek predysponuje do tego, żeby zastanawiać się nad życiem.
Po 40 człowiek ma troszkę.
Tak, tak. Tak, tak. Myślę, że tak jest, że wtedy człowiek dojrzewa do pewnych rzeczy. Ogólnie rzecz biorąc uważam, że jedni dojrzewają szybciej, drudzy są nieco opóźnieni w rozwoju. Ja raczej zaliczam się do tej drugiej grupy i dojrzałem do pewnych rzeczy w wieku no, 30 kilku lat.
Podobnie jak ja.
Wcześniej jakby, no z tego też wynikała ta nieudolność moja w pisaniu do tej pory, że według mojej nawet oceny nie nadawało się do prezentowania publicznego. Natomiast myślę, że no tak w moim przypadku do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć, a akurat dojrzałem w wieku.
A kto jest twoim natchnieniem?
Ja bardzo cenię autentyczność i wrażliwość. Niekoniecznie musi być to autor tekstu i muzyki, ale cenię, jeżeli w tym jest prawda. Dla mnie z czasów wcześniejszych takim prawdziwym człowiekiem był Marek Grechuta tutaj. Temu człowiekowi wierzę, jak on śpiewa, że on czuje to, co śpiewa.
No to prawda. To w związku z tym poskładamy się jakoś. Zagraj następną piosenkę.
Poskładamy się właśnie. To jest nowa piosenka dosyć. I właśnie taki ma tytuł. Składam. Składam głowę w całości i uciekam. Składam w całość łeb. Strzępy myśli, zwitki, kartki zbieram. W całość składam się. Codzienne eksplozje wewnętrzne. Tu ciągle trwa wojna. Ktoś znowu sam siebie wysadził w powietrze, już leży. Spokojnie. Składam, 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 składam. Składam się. Składam, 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 składam. Składam się. Składam głowę w całości, spadam. Uciekam od siebie. Sprzątam po sobie i ciągle bałagan. I wszystko już nie wiem. Nie wiem już wszystko najbardziej na świecie. Jestem w tym mistrzem. Nie wiem, czy nie wiem. Nie wiem, czy wiecie, nie trawię rozumu. Zwróciłem je wszystkie. Składam, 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 składam. Składam się. Składam, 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 składam. Składam się. A jednak składam głowę w całość. Jeszcze się przyda. Zbieram się, zbieram to, co zostało.
do pojemnika. Sprzątam po sobie i ciągle bałagan. Znów jestem w rozsypce, dopóki żyję, będę się składał, póki nie zniknę. Składam, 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 składam się. Składam, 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 składam się. Składam, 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 składam się. Składam, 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 składam się. Sprzątam po sobie i ciągle bałagan. Znów jestem w rozsypce. Dopóki żyję, będę się składał. Póki nie zniknę, póki nie zniknę, póki nie zniknę.
No to poskładaliśmy się jakoś. Nie mogę powiedzieć chyba tego słowa, bo to zacznie Hubert pikać za chwileczkę. Do czego się składać można. Słuchaj mnie, że tak powiem, albo powiedz mi, bo to jest dla mnie tak ważne w tej chwili w różnych kontekstach. No to składanie, no oczywiście też mógłbym odnieść do siebie, bo się składam cały czas. Nie wiem, czy od głowy, czy od czego w tej chwili, ale tak się układa. Chciałbym właśnie zapytać ciebie o coś, co dla mnie jest w tej chwili bardzo istotne. Rozmawialiśmy, rzuciliśmy na początku o tym życiu. Co dla ciebie jest najważniejsze? To takie górnolotne, ale co dla ciebie się najbardziej liczy? Nie tylko w twórczości, ale w życiu.
Ciężkie pytanie.
Oprócz miłości oczywiście.
Wartości w życiu największe? No wydaje się, że każdy ma jakieś tam wartości, które sobie ceni. Wydaje mi się, że są to bliskie osoby. No każdy ma ten swój świat, swój intymny świat, w którym ma te punkty zaczepienia, w którym istnieją rzeczy i osoby, które są dla niego ważne i o które dba i które się stara realizować. Wydaje mi się, że też chodzi o to, żeby dbać w jakiś sposób o siebie. To jest też istotne, bo wtedy to życie jest jakby o wnętrze, ogólnie tak, o wnętrze, o to, żeby był komfort, żeby człowiek miał komfort sam ze sobą i w sobie.
O siebie, czy o wnętrze, czy o co? Czyli żeby sam siebie potrafił znieść, tak? W tym życiu.
Tak, tak. I wtedy bo ciężko jest mówić o takich ogólnych wartościach, co dla mnie w życiu jest najważniejsze.
Ja nie mówię o ogólnych, tylko o tym, co jest
To są takie, tak, to są takie zazwyczaj hasła dosyć popularne.
górnolotne.
Tak, dosyć popularne. Ludzie mówią, że zdrowie, Jeden powie, że rodzina czy dzieci. Natomiast wydaje mi się, że każdy ma tam jakieś punkty zaczepienia. Warto jest dobrze, dobrze żyć ze sobą i dbać o siebie, to wtedy też osiągniemy to, co jest wokół. Tak bym na to odpowiedział.
Słuchaj, zapytam cię jeszcze z innej strony teraz, bo to też życia dotyczy, czyli na przykład to twoje pojawianie się na scenie. Czy jesteś, czy to, że jesteś nierozpoznawalny, to jest chyba jasne, prawda, bo żyjesz w tym światku wrocławskim.
Mhm.
Ścigałeś się trochę na różnych konkursach, z tego co mówiłeś, tak, czy nie?
Nie.
Nie? No to dobrze, to nie ścigałeś.
Na jednym konkursie, tym pierwszym u Donata, u pieśniarzy.
Ale to taki znowu wrocławski tygiel, że tak powiem.
Tak.
Tym razem nie opolski.
Tak.
No i ten, ale nie wiem, na przykład taka wizyta w rozgłośniach radiowych, to co, oprócz Wrocławia byłeś jeszcze gdzieś? Pojawiasz się, grany jesteś gdziekolwiek?
Nie. Nie, byłem w dwóch rozgłośniach wrocławskich. Natomiast poza Wrocławiem to jestem pierwszy raz tutaj.
No to mamy tak zwaną świeżynkę, tak?
Tak, jestem świeżynką.
Dobrze, cieszę się bardzo. To dobrze, ta krótka rozmowa z życiem o życiu niech zabrzmi. Hubert Pietroński za sterami, Piotr Rejda przy gitarze i mikrofonie.
Ech ty życie, cóż dobrego od ciebie dostałem. Ech ty życie, mogłobyś przypomnieć, ech ty życie. Jakoś tak bardziej niż mogłem tu chciałem. Ech ty życie, co masz dobrego mi powiedz. Bo śmierć to jedyne, co dajesz za darmo, za wszystko inne żądasz zapłaty. Marny biedaka, oj los tu marny, ciągle wiatr w oczy i w plecy baty. I choćbym nie wiem, jak się wysilał, by raz jeszcze zacząć, by zacząć na nowo, że może tylko, a może aż tyle, że jeść mogę życie, lecz jeść na surowo. Ech ty życie, cóż dobrego od ciebie dostałem. Ech ty życie, mogłobyś przypomnieć, ech ty życie. Jakoś tak bardziej niż mogłem tu chciałem. Ech ty życie, co masz dobrego mi powiedz.
Chcę czasem od ciebie tak na zachętę coś ekstra w gratisie, co miło jest wspomnieć, do czego po czasie chcę wracać się chętnie. Chcę żyć, by pamiętać, a nie by zapomnieć. A mówię, żeś darem tak cennym prezentem, nie czymś pożyczonym, jak chciałbym w to wierzyć. Choć wiem, że co dane zostanie stąd wzięte. Chcę żyć, żeby żyć, a nie żeby przeżyć. Ech ty życie, cóż dobrego od ciebie dostałem. Ech ty życie, mogłobyś przypomnieć. Ech ty życie, jakoś tak bardziej niż mogłem tu chciałem. Ech ty życie, co masz dobrego mi powiedz.
No i co masz dobrego mi powiedz. Chciałoby się tak, nie wiem, tak cały czas myślę, przypominają mi się ostatnie dni we Wrocławiu. Sympatyczne, fajne. Pozdrawiamy gospodynię ze Ślimaczka, pozdrawiamy Włodka Mazonię z Krakowa, który wczoraj tam pięknie śpiewał. Piotrek Rogala też się tam pojawił na jam session, ale potem jam session był również u pieśniarzy. Fajnie było i sympatycznie. Takich klimatów mi w sumie brakuje, bo to tak spontanicznie. Nagle okazuje się, że wstaje ktoś z widowni, bierze gitarę i sobie idzie i plumka. Okazuje się, że wcale nie gorzej niż gwiazda wieczoru na przykład.
Mhm.
To, a czasami nawet wręcz odwrotnie. Czasami nawet lepiej niż gwiazda wieczoru. Co właściwie powinniśmy powiedzieć jeszcze? Na pewno wiem, to jest ważne, ukazał się album. On jest płytowy. On jest składanką kilku osobowości. Powiedz coś o tym projekcie Czterech Porach.
Tak. Ukazał się album. Dobrze, że ukazał się, a album niestety nie mój, czyli nie mój do końca. Ja tam mam swój udział. Jest to album, jest to projekt Cztery pory w roku. Pomysłodawcą jest Grzegorz Dąbrowski, mój kolega, z którym gram w duecie. Dogrywa mi na gitarze. Natomiast jest to taki projekt. Grzegorz postanowił zebrać cztery osoby, które mają podobny klimat i nagrać po trzy piosenki tych czterech osób. Cztery pory w roku, każda z osób jest porą roku jakąś. Ja jestem zimą akurat. Nagrać to na taśmę magnetofonową, zaranżować to, wyprodukować, no i zrobiliśmy płytę. Jest taki projekt Był już pierwszy koncert.
Kiedy następny?
Myślę, że nie jest to potwierdzone. Myślę, że to będzie 24 marca u pieśniarzy.
Pieśniarzy.
Tak, u pieśniarzy. To będzie pierwszy koncert tutaj w Polsce, bo wcześniej był w Czechach. Także jest projekt, jest płyta. Cieszę się, że jest płyta. Mam nadzieję, że niedługo będzie moja.
Ja też żyję taką nadzieją, bo trochę materiału już czeka, prawda?
Tak, tak.
Ponad 40 piosenek, tak?
Tak, ponad 40 ogólnie. Wcześniej.
Już jakoś zanotowane, nagrane, nie? W jakiś tam sposób. Na pewno jak będziesz podchodził do tego,
Tak. Tak, wszystkie są. Tyle piosenek napisałem od ostatniej mojej tak zwanej płyty, bo ja niby nagrałem 3 płyty, ale to są takie w domowych warunkach nagrywane, więc nie mogę nazwać to tak, demówki, domówki, tak, nie ma to żadnej okładki, nie mogę tego za bardzo zostawiać nigdzie, bo to jest takie słabe.
takie demówki albo domówki
Natomiast no, mam nadzieję, że od tamtej pory ponad 40 piosenek napisałem i wybiorę 12, które będą w jednym klimacie i które będą fajne, mam taką nadzieję.
będą zbliżone do tego, co grasz teraz, tutaj.
Tak, tak, myślę, że będą te piosenki, które tutaj zagrałem.
Tak patrzę na zegar naszej rozgłośni. 11:52 i 35 sekund. Może czas na chwilę jakąś kolejną.
Na chwilę, tak. To jest piosenka napisana rok temu, w styczniu, no to już ponad rok ma ta piosenka. Jest dosyć lubiana przez grono moich fanów.
Pozdrawiamy wszystkich fanów i fanki.
Tak, pozdrawiamy wszystkich fanów i fanki, dlatego specjalnie z dedykacją dla wszystkich, którzy się...
Natalek, tak? Dla wszystkich Natalek na przykład.
Tak, tak, piosenka na chwilę. Na chwilę, by złapać, by zaznać, by mieć, zachłysnąć się, najeść, nawdychać świeżego. Na chwilę wystarczy, na długo by chce. Lecz po co ta chwila? Ja pytam dlaczego? Jak bańka mydlana, jak para z czajnika, jak blask sztucznych ogni lecących do nieba, tak chwila mi znana pojawia i znika. Tak bardzo mi chwil, takich dziś trzeba, jak bańka mydlana, jak para z czajnika, jak blask sztucznych ogni lecących do nieba, tak chwila mi znana pojawia i znika. Tak bardzo mi chwil, takich dziś trzeba.
Na chwilę zatrzymać, nazbierać, nachapać, by było na dłużej wypełnić kieszenie, za nogi te chwile tak mocno, tak złapać i trzymać, nim w szarość znów chwila się zmieni. Jak bańka mydlana, jak para z czajnika, jak blask sztucznych ogni lecących do nieba, tak chwila mi znana pojawia i znika. Tak bardzo mi chwil takich dziś trzeba, jak bańka mydlana, jak para z czajnika, jak blask sztucznych ogni lecących do nieba, tak chwila mi znana pojawia i znika. Tak bardzo mi chwil takich dziś trzeba. A może by kupić lub ukraść, pożyczyć maszynkę do chwil tak pięknych jak ta, by włączyć i każdą się chwilą zachwycić. Gdzie znaleźć maszynkę się taką dziś da? Jak bańka mydlana, jak para z czajnika, jak blask sztucznych ogni lecących do nieba, tak chwila mi znana pojawia i znika. Tak bardzo mi chwil takich dziś trzeba, jak bańka mydlana, jak para z czajnika, jak blask sztucznych ogni lecących do nieba, tak chwila mi znana pojawia i znika. Tak bardzo mi chwil takich dziś trzeba. Na chwilę by złapać, by zaznać, by mieć, zachłysnąć się, najeść, nawdychać świeżego.
Powiem delikatnie, że musimy powoli lądować no i zrobić miejsce dla innego dachu. Za chwilę Czesław Markiewicz w Niedzieli z Muzami, Hubert Pietroński za sterami, Piotr Rejda z dalekiego Wrocławia. Dziękuję ci za przyjazd, ale dziękuję za przyjazd, że zechciałeś być.
Nie tak dalekiego.
A z drugiej strony, kto chce zobaczyć, jak Piotr wygląda, to niech przyjedzie do Świebodzina, albo uda się do Pieśniarzy we Wrocławiu, albo gdziekolwiek, do Ślimaczków. No, zagraj, mamy niedużo już czasu. Musisz się zmieścić w 3 minutach praktycznie.
Okej, więc zastanawiam się, którą piosenkę zagrać. Prosiłeś mnie o strach przed sobą.
No to teraz patrz na zegarek, już jest 10 sekund nam umknęło.
Mhm, dobra.
Strach przed sobą opanował to, co nieopanowane. Nie bać siebie w górę głowa. Co tu grają, co jest grane, co tu grają we mnie samym. Kto odpowie, kto rozkmini, z tego sobie jestem znany, że ten drugi we mnie wini, że ten drugi we mnie wini. Daj, proszę, daj, daj pobyć tu. Chcę teraz sam, sam chcę za dwóch. Który to ja, który nie ja. Chcę teraz sam przestać się bać. Żal pobyło, strach przed będzie, znów płacz nad rozlanym mlekiem. Kto odpowie teraz chętnie, jakim widzi mnie człowiekiem? Co tu grają we mnie samym? Kto odpowie, kto rozkmini? Z tego sobie jestem znany, że ten drugi we mnie wini, że ten drugi we mnie wini. Daj, proszę, daj, daj pobyć tu. Chcę teraz sam, sam chcę za dwóch. Który to ja, który nie ja. Chcę teraz sam.